Teraz powinno być. Musiałem klucz na nowo skopiować.
A?
Do encodera.
To się zmienia cały czas?
Chyba tak. Nie wiem.
Na razie jeszcze chyba nie ma. Odświeżam.
Już musi chyba być.
Jest, a teraz jest. Widzę menu.
Dobra.
Wyciszam to, nie chcę siebie słyszeć podwójnie.
<laughs>
Czekaj, odpalę jakość jakąś.
No weź, nie wiem, albo 2K, albo jeżeli nie, to
No, odpaliłem 2K.
snajperkę bierzemy. No już kurwa, tylko się zrespiłem, chłopie, i z czołgu dostałem w pysk.
<laughs> To ja nie wiem, czy masz pełny ekran. Ten. Czekaj, czekaj, czekaj.
Musi być pełny ekran.
Chyba skrawek ekranu streamujesz. Weź zobacz.
Jak to skrawek ekranu?
No kurwa, lewy górny róg chyba, albo prawy górny. Nie ma całego tego. Weź w OBS-ie to przyciągnij, żeby to ten dopasować.
Ale grę?
No.
No gra jest dobrze.
Nie, czekaj, kurwa. Czekaj, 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 czekaj. Przez chwilę tak wyglądało, jakby kurwa był skrawek ekranu, nie wiem. Obczaj, dam ci screena.
Może jak minimalizuję, ale co, dalej tak jest?
Wyślę ci na im górze, jak to wygląda. Wyglądało przez chwilę. Kurwa, chyba dalej tak jest, bo nie śledzić samolotem.
Dalej tak jest, no. No. Ty, co jest? Czemu tak jest? Skalowanie się jakieś zjebało chyba, nie?
Nie, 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 weź kliknij, jak masz ten obraz, kurwa, musisz zrobić, żeby była taka czerwona obramówka i kliknąć prawym i dopasuj do tego, dopasuj do tam czegoś, chuj wie czego, do ekranu, czy do kurwa tego streamowania.
Czekaj, dodaj, ustaw, przekształcanie obrazu. Nie, filtrowanie, typ mieszana, efekt przejścia. Nie widzę tego.
Ale masz tak, że ci się czerwona obwódka zapala wokół tego?
No tak!
To jest na całość?
Na całość jest, no. Ale właśnie widzę, że jest ten, że jest...
Kurwa no.
Coś kurwa jest nie tak. 2560. No w ustawieniach OBS-a jest niby wszystko dobrze. Że... Też nie wiem.
Kurwa, ciekawe.
Kurwa dziwne w chuj, nie? No nie, no jest skrawek ekranu, kurwa. No nie ma pełnego ekranu. Tego, co się dzieje.
Widzę, oddalałeś, przed chwilą przybliżałeś i ten, i chuj.
I dalej, no. Czekaj, wezmę jeszcze raz przechwytywanie gry.
No dalej jest tak samo.
Kurwa, zawsze jakieś problemy. Jak ci streamerzy wytrzymują, kurwa, czekaj, to jest Battlefield 5.
Nie wiem.
Streaming. Musisz mieć coś zjebane, weź mi wyślij ustawienia te twoje, kurwa, z OBS-a, w sensie screena OBS-a mi wyślij z tym, kurwa, ekranem.
O, teraz jest dobrze. Zobacz.
A co zrobiłeś?
Że wziąłem nie przechwytuj okno, tylko przechwytuj pełnoekranową.
O, i zajebiście.
Widzisz, teraz jest dobrze?
Tak, jest git.
Dobra, to był zły pomysł, żeby się tu wpierdalać.
Kurwa, przypomina mi się ten Battlefield 1942 kiedyś był.
No.
Był, kurwa, taki stary, coś na tych. Były takie lotniskowce dwa. Mogły się respić na nich, pływać nimi, kurwa. Fajna gierka. Grałem to w dzieciństwie.
No, też kurwa pamiętam tego. Kurwa, tu gdzieś chłopy są.
Ładna ta grafika. Co odbicia, kurwa.
No, fajna jest, no.
Odbicia światła jakieś te. Ray tracing ta gra ma?
Ale quickscope! A! Ona nie, chyba. A, czekaj. Nie, ma ten. DLSS.
Aha, czy nie ma ray tracingu?
Nie, nie, ona jest z 19.
A te TX12 coś zmienia, jak włączysz?
Tak, zmienia w tej grze tak, że kurwa masz straszne te. Stuttering masz kurwa na tym, na.
Przycinki.
Tak, i to takie kurwa kurewskie.
No, no ładnie strzelasz, widzę, kurwa, akcję przy tym.
Co?
Podoba mi się ta gra. Fajnie.
Zajebista jest.
No co to za profesja? Czym ty grasz?
Snajperem, zwiadowcą.
No dobra. Ja medykiem, pamiętam, napierdalałem.
Ta, medyka mam najbardziej rozwiniętego. Kogoś tu słyszałem, jakby kurwa szedł.
Pamiętam, co grałem z Michałem i on mi ten latał takim dronem w trójce, w Battlefieldzie trójce, dronem i oznaczał z góry chłopów na tej mapie z takimi, kurwa, tymi
Tak, no.
Jak to się nazywa? Z takimi, kurwa, nie garażami, tylko blaszakami na środku.
No.
No i tam była taka kampa też, że kurwa na taki dźwig wchodziłeś ze snajperką i ludzie podchodzili.
I co, laguje? Są jakieś te zamazania?
Nie, jest spoko, jest spoko.
Jest spoko?
No.
No to kupuj Battlefielda, będziemy wieczorem grać, bo ja wiesz co, niedługo na zakupy pojadę. Jak kobieta wróci tylko z pracy.
No ja też będę na jakieś zakupy musiał się albo przyjść, albo chuj wie co zrobić, żeby dostać jakąś kolkę, bo przecież ja nie przeżyję wieczora bez kolki.
Tak!
Nie no, żartuję, ale to kurwa, co będę wodę pić.
No ta, wodę to kurwa zwierzęta i rośliny piją.
No właśnie. Wodę też piję, kurwa, tylko no ja lubię tą kolkę, tą dwulitrową dziennie przepierdolić.
Ale tą zwykłą czy zero?
Zero, zero, zero.
A ja właśnie zero nienawidzę, tak mi się żygać chce kurwa jak tylko.
A ja piłem słodką, potem piłem zero przez jakiś czas, przyzwyczaiłem się, było spoko, potem to wróciłem do zwykłej znowu, ale kurwa trochę mi kilo przybyło i wróciłem na zero i się znowu przyzwyczaiłem, jest spoko, bo to jest tak przy przeskoku, że kurwa ono ci nie do końca smakuje, ale jak popijesz kilka razy, to jest w sumie bez różnicy.
No no. <laughs> Kurwa, typ u nas ma 500 level prawie, 499, ja mam 26 kurwa. Ile to trzeba mieć godzin kurwa?
A to nie ma żadnych haków, że se te levele zmienia?
Nie, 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 nie.
Pamiętam, że w jakimś tam kodzie czy czymś tam to było, że można sobie wszyscy te kurwa rangi.
Tak, w kodzie tak. W kodzie tak, ale w tym. Kurwa, no nie mogę wejść. O.
Jakie to są tereny? Mówisz, że druga wojna światowa, to co to są normalnie kurwa Warszawa?
Tu, nie, nie, nie.
Czy Afganistany?
To na przykład Sudan jest, nie? Ale jest na przykład, są mapy w Rotterdamie. Podziemia Rotterdamu jest taka, pamiętasz mapę metro z BFA trójki?
Okej. Tak.
No to to jest takie metro, tylko że w Rotterdamie na przykład, nie? Masz Norwegię, o właśnie, Norwegia jest tutaj. Trzy mapy z Norwegii. Zaraz ci pokażę wszystkie mapy, czekaj, wejdę do menu. To ci pokażę. Kurwa, coś.
Wiesz, myślałem, druga wojna światowa, to myślałem, że jakaś Europa tu będzie, w sensie, że jakaś może Warszawa, kurwa, czy coś.
Nie, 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 no nie, tutaj takich rzeczy nie dodaję, czekaj. A kurwa, gdzie są wszystkie mapy?
Szukanie zaawansowane. Mapy. Aha, no to czekaj. Aerodrom. To masz tak, o, to masz na przykład, to są Chiny.
No.
A Al-Sundan, no to masz w Sudanie.
Ta, to przed chwilą
Arras to jest chyba Niemcy albo też Holandia. Fiel to nie pamiętam, co to jest. Hamada to też masz, wiesz, jakiś arabski kraj. Iwo Jima, no to masz kurwa Chiny albo tam, nie wiem, Japonia.
Japonię może.
No. Lofoty, no to Lofoty to są te w Norwegii. Marita też gdzieś jakieś wzgórza, kurwa, gdzieś Włochy czy coś. Merkury to nie wiem, Narvik masz na przykład, to też masz Norwegię, nie? Śnieżną mapę. Almary, obóz, no to masz też jakieś arabskie, Operacja Podziemie, Panzerstorm, bardzo dużo tu map. O, widzisz, masz Rotterdam. Tylko że teraz, no, Rotterdam, Prowansja, Pogięta Stal, to wiesz, o, Wyspy Wake i Salomona to też są jakieś tam, na jakiś tak, Pacyfik, nie?
Tak, widzę, widzę.
Na Pacyfiku, Sztorm na Pacyfiku, Spustoszenie to jest też w Rotterdamie, znaczy w Holandii.
No, no, no. Ty, no to dobra, to ja będę to pobierać, to ja to na jutro jakoś spróbuję ogarnąć, no bo mi się nie będzie pobierać zbyt szybko, jak się domyślasz.
Także jak masz 300 mega, to chyba nie powinno być źle.
Nie, 300 mega teraz nie mam, teraz mam 40, no bo ja na Starlinku mam 300 mega, a na Starlinku teraz nie siedzę.
Aha. No to, nie wiem, BF ten chyba waży z 90 giga, coś mi się tak wydaje. Z tego co...
No, no to trochę się będzie ściągać.
No, możliwe. Szkoda, że koda ci nie mogę pokazać, bo kurwa... Nie wiem, nie mogę go przechwycić w ogóle. To jest...
Czekaj, ten najnowszy, nie?
Tak, tego najnowszego, no.
Od MW2, ja sobie wpiszę i poszukam i powiem ci, co lepsze będzie dla mnie, w co bym se chciał pyknąć. Ja lubię nowe gierki jakieś patrzeć, co się dzieje w nich. A MW2 to jakie są te czasy?
Zwykłe takie, no takie teraźniejsze, o.
No to jak git w sumie. Byłyby wszystkie takie bronie.
Nie no tak, masz normalne, wiesz, kałachy, nie kałachy.
Ciekawe, czy powstanie Battlefield Ukraina, kurwa.
<laughs> Nie kałachy.
Rosja, Ukraina, kurwa, i napierdalasz się tam na boju.
Podziemia Rotterdamu jest taki, taka, pamiętasz?
Mogłoby coś wyjść takiego. Pamiętam, że w jakimś tam kodzie czy czymś tam to było. Call of Duty Ukraine Warfare.
Tak, w kodzie tak.
Jakie to są tereny? Mówisz, że druga wojna światowa.
No.